Hej, witam Was w nowym roku. No i oczywiście z czym mogłabym Was witać na początku roku, jak nie z denkiem. Wiecie, nowy rok, zmiany, pozbywamy się starego, czyli pozbywamy się śmieci i u mnie już tych śmieci, nie wiem, mam nadzieję, że to się nie wywali, ale zobaczcie, to mi się już po prostu nie mieści, plus jeszcze parę produktów tutaj stoi. I dlatego doszłam do wniosku, że to jest czas najwyższy Wam te produkty pokazać. No i śmieję się, że były ostatnio dwa pudełka w Pure Beauty, te takie większe, i zastanawiam się, czy po prostu nie przeznaczyć sobie jednego pudełka na denko, bo jak widać tutaj mi się już nie mieści. Wiecie co, poczekajcie jeszcze chwilę, sobie posmaruję tylko rękę, bo czuję po prostu, znowu mam wysyp tego czegoś na ręce. Pisaliście, że to może być egzema od stresu. <sighs> Może, w sumie ja miałam ostatnio no taki dość stresujący ten grudzień, więc może i faktycznie przez to mi gdzieś tam bardziej wybiło. No i znowu jestem na tym etapie, że mi tu popękało, więc trochę mnie to piecze, więc żeby mieć taki komfort, to pójdę sobie tutaj z tyłu, wezmę krem i zaraz do Was wrócę. I oczywiście jak zwykle, jak nagrywam film albo miałam w planach nagrywanie, to coś się wydarzyło. Dzisiaj północy znowu nie spałam. Niby nie ma jeszcze pełni, ale obudziła mnie córka i później powiem Wam, gdzieś to było po trzeciej. I widziałam, że już ona nie chciała spać za bardzo i ja nie mogłam zasnąć. Ja chciałam spać, ale nie mogłam. Ona stwierdziła, że się już wyspała i nie chce już spać, więc po prostu mam nadzieję, a jeszcze dzisiaj pogoda jest taka, że po prostu nic, tylko spać. No dobrze, ale trudno, jakoś tam musimy, coś mi się tu podwijało, jakoś tam musimy kolejny dzień przetrwać, byle do wiosny. <clears throat> Dobrze, i słuchajcie, lecimy po kolei chyba, bo tutaj nie wiadomo od czego zacząć. I może po prostu będę brała wszystko, co mam po kolei. Żel pod prysznic zużyłam z Yves Rocher, bardzo fajny żel, chociaż powiem Wam, że mam wrażenie, że co roku te zapachy mniej mnie już zaskakują, mniej mnie tak, wiecie, porywają, bo pamiętam czasy, kiedy oni wypuszczali tę serię i ja kupowałam po prostu wszystkie. Tak teraz myśmy były chyba na jesień w Krakowie i właśnie były te żele. No i myśmy wtedy, moja przyjaciółka wzięła ten drugi, ja wzięłam ten, bo była promocja. Ale jakoś tak powiem Wam, że to nie było taki rzut od razu, że tak, biorę ten na pewno, tylko się musiałam 3 razy zastanowić, bo żaden z tych żeli mnie aż tak nie porwał, że wiedziałam, że koniecznie go muszę mieć albo kupić dwa. I mam wrażenie, że z roku na rok coraz mniej mnie zaskakują te zapachy i tak jak pamiętam też te zapachy jeszcze sprzed paru lat, takie, które są przez cały rok, to też one jakoś tak bardziej mi się podobało niż te, co są teraz. Niemniej fajny żel, ogólnie Yves Rocher ma fajne żele, także ja na pewno będę je kupować, chyba że pójdą w górę i będą kosztowały jakieś, wiecie, chore pieniądze. Ja uważam cały czas, że to jest tylko żel do mycia, no i jeżeli on będzie kosztował, nie wiem, 30-40 zł, no to dam sobie już z nim spokój. Kolejna rzecz do ciała, super, to był olejek, po pierwsze tak pompka, więc w ogóle ekstra. I też na długo mi starczył. Olejek to jest z Altery, Do ciała, kto ze mną jest dłużej wie, że ja uwielbiam olejki, że ja nie przepadam za balsamami, że ja jestem olejowa. To był olejek, który teoretycznie działał też na celulit, natomiast tutaj nie powiem Wam, czy on faktycznie ten celulit nie zużywał, tylko zniwelował, ponieważ ja uchowałam się i ja celulitu jako tako nie mam. Mam inne rzeczy, natomiast celulitu nie mam, więc nie wiem, czy to na to działa, natomiast wydaje mi się, że tu bardziej w przypadku celulitu będzie działanie przez masowanie, tak? Czyli kwestia tego, że po prostu masujemy, rozbijamy ten celulit i wtedy faktycznie mamy ten efekt wygładzenia, ale ogólnie bardzo fajnie nawilżał i przepiękny zapach. Mnie ten olejek zainspirował do zakupienia ponownie tego rewitalizującego z żurawiną i z trawą cytrynową ja akurat kupiłam z Naturativ, ale tam macie do wyboru Patent Rap, Naturativ. Przypomniało mi się po prostu, bo zapach jest bardzo podobny. No i myślę, że na pewno jeszcze po niego sięgnę. On był w ogóle w jakiejś takiej, wiecie, niedużej cenie, więc na pewno kupię go ponownie, jeżeli lubicie olejki. O, on jeszcze tutaj trochę mi się wylał. Więc jeżeli lubicie olejki, to z pewnością Wam się ten olejek spodoba. Po kolei, słuchajcie, trzy tusze, które też już denkuję, bo nie wiem, czy one są wszystkie zużyte, ale ten chyba jeszcze został, ale one już są długo otwarte, więc doszłam do wniosku, że chyba dam sobie już z nimi spokój. Ten był strasznie dziwny, tutaj zobaczyłem tą szczoteczkę, on się tak dość mocno wylewał. To był tusz z Eveline'u Sexy Eyes. Jakoś nie wiem, nie zapadł mi w pamięci, żebym miała go tam specjalnie kupić. Ten był fajny, to też gdzieś z polecenia z YouTube'a Maybelline Sky High. I to jest tusz, który na pewno, jeżeli będzie jeszcze w promocji, bo wiecie, ceny w ogóle Rossmannowe to jest jakaś dla mnie masakra, ja omijam te szafy. Więc jeżeli on będzie w promocji, on kosztował chyba 29 zł, to pewnie sobie go wtedy kupię. To był wodoodporny, być może kupię sobie ten taki czarny, czarny. Więc jeżeli go trafię gdzieś na promocji takiej, wiecie, do tych 30 zł, chociaż nie wiem w tym roku po ile będą promocje, bo jak wszystko poszło w górę, to może będzie teraz za 39, nie wiem. Na pewno nie będę go kupować w cenie regularnej. I ten tusz też już miałam kiedyś, to jest też z tych klasycznych takich z Maybelline'u. To był chyba też ten czarny, tak, czarny, czarny. Też w porządku szczoteczka, w ogóle widać, że one nie są jeszcze jakieś takie wysuszone, ale ja nawet chyba z takich przyczyn higienicznych już po prostu dałam sobie spokój z tymi tuszami, bo wiem, że one dość długo u mnie otwarte stoją, leżą. To też nie był zły. Ja pamiętam, że bardzo długo kiedyś za młodu to stosowałam sobie ten żółty i to naprawdę pamiętam, że długo, długo. Wiecie, ja teraz mam rzęsy takie, że nie bardzo jest się czym chwalić i chyba żaden tusz na nich nie zrobi jakiegoś kolosalnego efektu. Muszę wrócić do jakiejś odżywki, bo one teraz są takie proste. Ja przez jakiś czas też używałam, chodziłam na laminację tych rzęs I teraz już po prostu przestałam, więc mam wrażenie, że one są takie, wiecie, proste patyczki i nie wiem, wydaje mi się, że na razie żadnym tuszem nie jestem w stanie uzyskać jakichś super efektów. Wróciłam do odżywki i testuję. No i zobaczymy, no jeżeli będzie fajna, to Wam dam. Znaczy, to jest jedna z naprawdę totalnie najtańszych odżywek na rynku i wzięłam ją bardziej, nie wiem po co, żeby w ogóle spróbować, czy ona faktycznie coś działa, ale muszę zacząć używać jej regularnie, bo używam ją tak, wiecie, co drugi dzień, więc będzie widać, jeżeli będzie efekt. Słuchajcie, najgorsze, w zasadzie największe dla mnie rozczarowanie, jeżeli chodzi o produkty do włosów ostatniego czasu, to produkty, po które ja specjalnie pojechałam, bo wyczytałam gdzieś tam, że one są w promocji w Rossmannie i nawet sobie zapisałam alert, od kiedy ta promocja się zaczyna, pojechałam kupić. To jest, nie wiem, nawet Neboa, ale nie wiem, czy to jest z jakiejś firmy, czy co. Taki zestaw, czyli laminacja włosów i popatrzę sobie, słuchajcie, czy tutaj mam do laminacji, ale nie mam, bo myślałam, że aż tak to denko jest stare. Miałam laminację z Sayosa i powiem Wam, że mimo, że to była laminacja z Sayosa, to byłam naprawdę zadowolona, widziałam ten efekt. No i już taka zachęcona tym efektem tych gładkich włosów po laminacji, znowu wróciłam do laminacji, chciałam przynajmniej wrócić, teraz wróciłam do olejowania, więc też nie wiem, czy jedno z drugim nie będzie się jakoś wykluczać. I jak skończyła mi się laminacja z Sayosa, która była naprawdę niegłupia, tak się teraz zastanawiam, czy to nie był Gliss Kur, ale to był chyba Syoss. To właśnie pojechałam po to, bo to było w dobrej cenie, mówię, kupię w Rossmannie. No to powiem Wam, że niestety, ale po tej wodzie lamelarnej nie widziałam żadnego w ogóle efektu. Nie było tej, to był, wiecie, ten efekt tego takiego wygładzenia włosa momentalnie, jak się nakłada, ale później po wysuszeniu i po tam, nie wiem, chodzeniu w tym, ja nie widziałam żadnego efektu, także no więcej po to nie sięgnę. Tak samo jeżeli chodzi o to serum na końcówki, to powiem Wam, że ono miało taką dziwną konsystencję, bo to było takie, tutaj jest, czekajcie, bo nie mogę się wysłowić, wypowiedzieć. Masło shea, masło mango, olej jakiś tam kukui. I teraz ja myślałam właśnie, że jak ja to w ogóle zaczęłam używać, to myślałam, że po prostu ta forma tego ma być taka bardziej właśnie maślana czy masłowa i że to po prostu się roztopiło, bo nie wiem, jest ciepło w łazience i że to gdzieś tam bardziej zastygnie, bo to było po prostu mi się lało przez palce, to nawet nie był olejek, to była taka żółta woda. No i tak jak mówię, myślałam, że to się po prostu roztopiło, że mam za ciepło, że gdzieś tam ta konsystencja się zmieni, ale nie zmieniła się, cały czas była taką ciepłą wodą, żółtą wodą, więc to w ogóle było ciężko nałożyć na włosy, zwłaszcza te końcówki, bo to miało niby te końcówki włosów właśnie chronić. Ciężko było to w ogóle nałożyć. Jednak jak się nałoży coś olejowego, czy jakieś takie, wiecie, odżywkę po prostu kremową, no to czujecie, że to zostało na tych włosach. Natomiast to miałam wrażenie, że po prostu ścieka, spływa. No i nie do końca byłam z tego zadowolona, też jeżeli chodzi o efekt, także widziałam, że jest spora gama tych produktów w Rossmannie i nawet chyba teraz jakoś były na promocji, no ale jakby mnie już Trochę to zraziło i niekoniecznie mam ochotę sięgać dalej po te produkty, testować, bo jeżeli chodzi o tą serię, to nie, niestety u mnie się kompletnie nie sprawdziła. Dalej odżywka, którą męczyłam, Boże, ile ja o tą odżywkę męczyłam, <laughs> ja myślałam, że ona się nigdy nie skończy. To jest odżywka emolientowa z Only Bio i ona była dobra. I nie mam jej nic do zarzucenia teoretycznie, ale powiem Wam, że jak teraz byłam w sklepie kupić sobie coś nowego, to już nie mogłam patrzeć na tą odżywkę i jakby nie było za bardzo wyboru, bo chciałam właśnie coś emolientowego, żeby tą łuskę włosa domknąć, no to niekoniecznie znalazłam jakiś zamiennik. Nie kupiłam tego, kupiłam co innego, ale o tym we vlogu więcej następnym. A tutaj, no mówię, nie był to zły produkt, jakby trzymałam się tej zasady, że jak mam włosy wysokoporowate, to muszę je zamykać tymi emolientami, więc stosowałam grzecznie tą odżywkę, ale ona po prostu się nigdy nie kończyła. I jeżeli jesteście osobami, które lubią często zmieniać kosmetyki, to Wam nie polecam, bo to po prostu będzie stało i stało. Ja naprawdę nie pamiętam, od kiedy to mam. A jeżeli jesteście osobami, które są ekonomiczne i oszczędzają i lubią wydajne kosmetyki, to koniecznie kupcie sobie tą odżywkę do włosów. Jakoś tak mimo wszystko ciągle to Only Bio się tak przeplata chyba u mnie w łazience też, jeżeli chodzi o włosy. Żel myjący do twarzy zużyłam też ten z Biolawenu, czyli lawendowy. Dość przyjemny był, powiem Wam, że był ok. Myślałam, że będzie gorzej, był ok. Miał bardzo przyjemny zapach. Tutaj też zużyłam sobie płyn do makijażu. Taki też chyba on był kiedyś w jakimś boksie, na pewno w którymś Pure Boxie. Raczej nie będę po niego jakoś specjalnie tam, wiecie, jechać, gdzieś go szukać, bo to był po prostu płyn micelarny. Nie pamiętam, w jakiej on jest normalnie, regularnie cenie, ale to jest, wiecie, 190 ml. Na pewno płyny micelarne typu Bielenda, typu Eveline, te 500 wychodzą dużo taniej, a to jest tylko płyn micelarny. Więc ja nie widziałam w nim nic takiego, żebym tam specjalnie musiała jechać i go odkupować, więc po prostu zużyłam. Wypróbowałam fajnie, ale niczym mnie takim nie zachwycił, żebym tam miała jakoś, wiecie, go szukać i ponownie kupować. Zużyłam również ten krem, który jest cholernie drogi, bo on chyba około 400 kosztuje. On też był w boksie. Ten cytrynowy taki, wiecie, z witaminą C. Dość przyjemny, świeży, miał bardzo przyjemny zapach, ale też, mówię, nie zauważyłam niczego. Ja lubię w ogóle takie słoiczki te świecące, takie prześwitujące, takie, wiecie, szkło kolorowe. Bardzo mi się to podoba. Znaczy to nie jest szkło, to jest plastik, ale podobają mi się w takim stylu słoiczki. No ale płacić 400 za słoiczek, no to jakby to nie są już te czasy, może kiedyś. Nie zauważyłam nic, żeby ten krem robił na mnie, wiecie, za te 400 zł. Ja jestem cały czas zwolennikiem, jestem w grupie osób, które wolą, jak już mam 400, wydać, nie wiem, na zabieg, zainwestować w siebie, a nie w krem. Naprawdę nigdy nie uwierzę w działanie kremu.
Za 400 zł po prostu. Więc zużyłam sobie, bo go miałam, tak? Miałam taką przyjemność go poużywać, ale tak jak mówię, no nie będę sięgać po to na pewno więcej. A tu jeszcze widzę, że oliwkę, kurczę, to naprawdę to denko jest stare. Mam jeszcze tą oliwkę Yoshimu chyba. Pokazywałam Wam kiedyś, bo miałam chyba też pod prysznic coś z tego. Też przepiękny zapach, muszę sobie przypomnieć ten zapach. Ale to było tak ciężko dostać, w ogóle tą serię jest tak ciężko dostać. No, też przepiękny zapach, o Jezu. Uwielbiam takie olejki, po prostu jak w takim dobrym spa, w takim, wiecie, centrum masażu, coś pięknego. Uwielbiam, uwielbiam. To było ciężko dostać, ja to w ogóle dorwałam gdzieś na OLX albo na Vinted. Właśnie przez ten zapach. Także jeżeli gdzieś tam kiedyś będę miała okazję sobie kupić coś z tej serii, to na pewno, nie wiem, czy Wy widzicie ten olejek, ale zapach jest obłędny po prostu. Dwa pudry, słuchajcie, które zużyłam, tylko teraz <laughs> ten nie ma wieczka i teraz, żebym ja wiedziała, a to z Glam Shopu, okej. Dobra, mam. Dwa pudry to jest tak, puder sypki z Glam Shopu i puder z Neonaila. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o ten z Glam Shopu H2O, to szału na mnie żadnego nie zrobił, więc raczej po niego więcej sięgać nie będę. I powiem Wam, że jak miałam kiedyś twarz malowaną pudrem z Douglasa, tym H2O, tym mokrym, to tam faktycznie przy przełożeniu pędzla to było takie dziwne uczucie, bo faktycznie czuło się ten mokry pędzel. Tutaj tego uczucia nie było. Tutaj nie wiem, czemu on jest H2O, bo ja nie czułam w ogóle tego mokrego takiego wykończenia. I nie zrobił na mnie żadnego jakiegoś takiego wrażenia, żebym miała po niego jeszcze raz sięgać. Tu, jeżeli chodzi o ten Neonail, to też powiem Wam, on był bardzo wydajny, bo ja go mam naprawdę, naprawdę długo. I tutaj, jeżeli chodzi o ten puszek, to on był kompletnie nie do zużycia, no bo to też jest strasznie takie zbite i twarde i jakby, nie wiem, ja sobie nie wyobrażam, wiecie, o tak się po prostu walić tym puszkiem, bo to nawet nie jest puszek, to jest taka gąbka twarda. Więc ja sobie po prostu wysypywałam na pędzel i po twarzy, więc więcej to gdzieś tam roboty mnie <laughs> kosztowało. Ale powiem Wam, że nie był to zły puder i też nie to, że specjalnie polecę jakoś na stoisko Neonaila, żeby odkupić ten produkt od razu, bo on w ogóle też chyba kosztował około 60 zł w takiej cenie regularnej. Nie wiem, ile kosztuje teraz, więc nie to, że polecę, a bo to jest w ogóle jakiś puder z jakimś serum, że on niby tam upiększa naszą skórę i z SPF-em 10. Że jak nie będę miała pomysłu na puder, to być może po niego sięgnę i do niego wrócę, bo on był w ogóle bardzo wydajny. Tutaj jest 10 gram niby tylko, a tu jest, słuchajcie, ile? Tu nie wiem, ile jest, ale ten z Neonaila na pewno był bardziej wydajny.
O, czego tu nie ma takiej informacji, ile to ma? Nie wiem, powiem Wam, że nie wiem, ile to ma. Ale tutaj niby 10, a naprawdę powiem Wam, że bardzo, bardzo długo mi służył. Kolor był też ok. One miały chyba różne kolory, ale tutaj też nie dam sobie ręki uciąć. Także warty zainteresowania ten puder, bo też przede wszystkim plus za wydajność. Być może po niego akurat kiedyś tam sięgnę, tak jak mówię, będę gdzieś w galerii na stoisku, nie będę miała pomysłu na inny puder, to sobie ten puder jeszcze odkupię. Szampon oczyszczający z Yves Rocher. Jakoś tak powiem Wam, nie wiem, <laughs> co mam powiedzieć na ten temat, bo ja nie widzę w ogóle efektów. Znaczy mam jeszcze w ogóle w szafce do serii tej koloryzowanej włosów, do włosów koloryzowanych serię. I tak jakoś też przymierzam się, żeby ją zacząć używać i jakoś mi nie idzie. Chyba jednak szampony z Yves Rocher nie są dla mnie. Żele lubię, kremy bardzo lubię, ale szampony jakoś tak, moje włosy się chyba nie lubią. Zużyłam też na razie sam spray, jeszcze kończę, męczę szampon z odżywką. Też Chroma Absolu, też niekoniecznie polecę. Ja wtedy pamiętam, pojechałam do hurtowni, chciałam wziąć ten swój sprawdzony, ten, nie pamiętam jak on się teraz nazywa, ten pomarańczowy taki, nie Oleo Relax, tylko ten drugi, taki odpuszczania. Tamten był naprawdę fajny, pani mi namówiła na tą serię, bo ona jest nowa, coś tam. No niekoniecznie. Jeżeli chodzi o szampon i o odżywkę, pewnie też już go nie będę trzymać do denka. Męczę się z nim, bo szkoda mi jest po prostu wyrzucić, dlatego że to było drogie, ale nie widzę kompletnie żadnego tego Kerastasa i w ogóle mam wrażenie, że Kerastase jest taki trochę przereklamowany. Jeżeli jeszcze po coś z Kerastasa będę sięgać, to tylko po tą serię pomarańczową, właśnie tą, którą miałam sprawdzoną, która faktycznie tą dyscypliną, ona chyba się nazywała, która faktycznie mi gdzieś tam te włosy wygładzała i tamte termoochronne produkty też były fajne. Natomiast ona ma tam gdzieś, wiecie, chronić te włosy przed blaknięciem, wypłukiwaniem koloru i tak dalej, zniszczone włosy jakoś tam regenerować. No niestety nie zauważyłam, tu się wypowiadam już na temat całej tej serii, że nie zauważyłam niestety jakiegoś super efektu. Bardzo fajny żel 3 w 1, też miętowy z Yves Rocher, który zużyłam. Bardzo przyjemny, pewnie też jak kiedyś będę w Yves Rocher robić większe zakupy, to sobie wezmę. On był z węglem, jego można było trzymać jako maskę, peeling albo właśnie żel. Ja zazwyczaj stosowałam jako żel, bo nie chciało mi się nigdy trzymać jako maskę. Tu musicie uważać, bo to zastyga jak glinka, więc żeby nie doprowadzić do przesuszenia tych masek, tak? Czyli albo psikać hydrolatem, albo w miarę szybko zmyć. Ale też bardzo fajny, czekajcie, bardzo fajny żel, myślę, że też kiedyś tam sobie po niego sięgnę. Krem, słuchajcie, który mnie ratował, do którego nie miałam przekonania, który mnie ratował przez ten zimowy okres, to był ten krem Mia My Water Mask i to jest krem w formie maski, który się zostawia na całą noc na twarzy, więc to mnie już nie przekonywało, bo jak wiecie, ja mam cerę tłustą i wydawało mi się, że nie jest to w ogóle produkt dla mnie.
A jak tutaj widać po denku, poszedł absolutnie cały, prawie że jest wylizany, słuchajcie. Zaczęłam go używać w listopadzie, jak zaczął się ten sezon grzewczy, jak zaczęło się takie, wiecie, wiatr na dworze, kaloryfery w domu i zaczęłam odczuwać, po prostu ta moja twarz zaczęła odczuwać podrażnienie. Poszedł mi cały krem, naprawdę nie zapchał mi tej skóry, fajnie koił, fajnie nawilżał, także tutaj nic ja więcej od tego kremu jakby nie wymagałam, tylko żeby on mi dawał to ukojenie i takie nawilżenie tej skóry, więc naprawdę na okres zimowy to było bardzo fajne. Dość gęsta konsystencja, więc nie wiem, czy to się sprawdzi w innych miesiącach, ale właśnie ten sezon teraz był naprawdę super. Jeszcze jeden tusz, też bardzo fajny był, tylko jak miałam trochę lepszym stanie rzęsy, czyli Get Big Lashes, to jest tusz, po który też na pewno kiedyś jeszcze sięgnę, tylko problem polega na tym, że on jest w naturze, chociaż Essence jest chyba też w Hebe, tak mi się wydaje, nie? Ja specjalnie jechałam po niego do natury, a że naturę mam teraz w ogóle nie po drodze, to rzadko jestem, ale to był też fajny tusz i też pewnie kiedyś go jeszcze sobie kupię, bo no, wtedy pamiętam, że miałam takie rzęsy, jeszcze chyba wtedy chodziłam na ten lifting, więc one były takie wyciągnięte i były dość fajne. Słuchajcie, z super kremów jeszcze, takich na zimę, to Apis miodowy, regenerujący krem. Bardzo Wam polecam. On kosztuje naprawdę około 40 paru złotych, więc to nie jest jakaś, wiecie, kwota w ogóle kosmiczna. Bardzo fajny, regenerujący, super kojący właśnie taką skórę wysuszoną, skórę, która cierpi w zimie, która cierpi po zabiegach jakichś takich bardziej intensywnych, kosmetycznych. Naprawdę bardzo fajny krem. Myślę, że za rok, jak już będzie znowu ten sezon, to ja sobie ten krem Apis miodowy kupię. W ogóle Apis bardzo się podniósł, bardzo się poprawił i naprawdę ma fajne kosmetyki. Jak był taki okres w naszej branży również, że Apisu się każdy wstydził, nikt Apisu nie używał. No bo Apis, on pojechał w pewnym momencie po takiej, wiecie, nie po jakościówce, tylko po ilościówce. Sprzedawał się absolutnie wszędzie. Na każdej jednej wyspie w galerii można było po prostu kupić wszędzie. Tych serii było milion, żadna nie była dobra. No, to było takie naprawdę, wiecie, gdzieś tam masówka. No i z tego, co rozmawiałam, no już chyba ze 2 lata temu z jakimś pracownikiem, przedstawicielem na targach Apisu, no to on też mówił, że oni trochę to odczuli jako firma, wiecie, no to kiedyś była firma kosmetyczna, tak jak kiedyś była, jak się zaczynało to wszystko, to była Ziaja, był Apis i była Bielenda. To były takie wiodące marki w gabinetach kosmetycznych. Później to wszystko wyszło do ludzi, tak? I jakby Ziaja już w ogóle w tym momencie nie słyszy się o tym, żeby w Ziai się pracowało w gabinetach, żeby się pracowało na Ziai. Ziaja otworzyła swoje sklepy, wyszła kompletnie do ludzi. Ma, mam wrażenie, bardzo mało już teraz gabinetowych serii, tylko oni idą bardziej w sprzedaż taką detaliczną. Bielenda, też pamiętam tą taką Bielendę jeszcze wcześniejszą, bo teraz Bielenda też trochę się zmieniła i to widać głównie na targach, że trochę bardziej gdzieś tam zaczęli dbać o tą swoją gabinetową serię, bo też w pewnym momencie było to do kupienia po prostu wszędzie. No i Apis tak samo pojechał po masówce, przez co gabinety zaczęły się wycofywać. No i właśnie podobno oni jako firma to odczuli i chcą robić z tym porządek i faktycznie gdzieś tam wypuścili teraz kilka takich serii ekspert, mimo że i tak możecie to kupić w internecie, bo wiecie, wystarczy poszukać. Jest mało firm takich typowo kosmetycznych na rynku polskim, które pilnują, żeby ich kosmetyki nie wyciekały gdzieś tam na przykład na Allegro. No to Apis, jeżeli chcecie, to naprawdę kupicie sobie wszystko w domu, ale nie zmienia to faktu, że naprawdę są lepsze te kosmetyki, widać, bo nawet po używaniu ich gdzieś tam, że po prostu są fajne. Także no, za dużo się tutaj rozgadałam na temat Apisu. Kolejna kredka z Eveline'u, najczęściej chyba moja używana kredka, po prostu u mnie idą one, wiecie, jak bułki, bo już teraz też zużyłam jeszcze jedną i jeszcze mam chyba dwie otwarte, także te kredki ja już nawet nie szukam, tylko idę od razu do sklepu po tą kredkę w kolorze, no właśnie, jaki to jest kolor? To nie jest taupe, to jest chyba brown, bo nie mam tych zakrętek. Także tą po prostu kredkę uwielbiam. Dalej, mimo że mam makijaż permanentny brwi, no to gdzieś tam sobie, wiecie, nawet te włoski, czy gdzieś coś tam sobie muszę zawsze po swojemu dorobić i te kredki są idealne, kolor, w ogóle szybko, wszystko. Także ja już nie kombinuję, chociaż one też poszły w górę. Ale kupuję je, po prostu kupuję je. No i słuchajcie, dwa woski, w ogóle przepiękny zapach i jeżeli za rok będę pamiętać, to sobie go kupię w formie świecy. On był naprawdę przepiękny. No, bardzo mi się podobał, taki trochę mydlany. Nie wiem, naprawdę piękny kolor. To jest, słuchajcie, kolor, zapach. Tinsel Tym, to się chyba jakoś tak, nie wiem, zobaczcie sobie, tak wygląda. Bardzo, bardzo przyjemny zapach, naprawdę. To akurat były woski, ja sobie tak po dwie kosteczki, wiecie, wrzucałam do kominka. Przepiękny zapach, naprawdę, jeżeli będę pamiętać, to za rok sobie kupię świecę w właśnie tą dużą, bo zapach mnie bardzo urzekł. No i kolejny też bardzo fajny z Country Candle zapach, to był Baby It's Cold Outside. On był taki bardziej już mroźny, ale też bardzo, bardzo przyjemny. I też powiem Wam, że mimo że to jest daylight, no to też było go czuć w pomieszczeniu. Także dwa piękne zapachy. Ten był taki bardziej, teraz jak mi się otworzył, to czuję taki bardziej, tak jak Wam kiedyś mówiłam, że dzielę świece na świąteczne, na zimowe, no to ten zapach był taki bardziej właśnie zimowy, styczniowy, mydlany, trochę bardziej podobny do tego Season of Peace z Yankee Candle, mojego ukochanego, którego nie mogę przeżyć, że go wycofali. Nie rozumiem, dlaczego Yankee wycofało po prostu swoje najlepsze zapachy, nie wiem, nigdy tego nie pojmę. Tamten zapach był po prostu piękny, to ten bardzo mi ten zapach przypominał. Dobrze, i to by było na tyle chyba, tak się, słuchajcie, rozglądam szybko, czy to na pewno wszystko.
Chyba wszystko. Także trochę tych rzeczy pozużywałam, z chęcią je wyrzucę i zrobię miejsce na nowe. Jakoś tak ostatnio też, może dlatego, że wiecie, idzie wiosna, więc człowiek by chciał sobie tam zrobić porządek wszędzie, to wykańczam sobie te kosmetyki, dużo mniej kupuję, więc widzę też, że dużo mniej mi zalega tych kosmetyków. I tak samo z kolorówką, staram się zużyć i dopiero kupić coś nowego. Zmienia się to wszystko, totalnie się to wszystko zmieniło w pandemii, totalnie. Mam wrażenie, że jeszcze do pandemii myśmy wszystko kupowali i tak jakby ten szał na te kosmetyki, na posiadanie tego wszystkiego był taki, no było tego zdecydowanie dużo więcej, człowiek tak czuł potrzebę posiadania wszystkiego. Wszystko wyhamowało w pandemii, naprawdę, mimo że jesteśmy już po pandemii parę lat, to nie wiem, czy to jeszcze kiedyś wróci, to mówią o tym wszyscy, to widać, że mniej kupujemy, mniej chomikujemy w domu. Ja na przykład też teraz totalnie mi się zmieniło podejście, zwłaszcza na przykład teraz w tym roku, ponieważ chciałabym parę wyjazdów sobie zorganizować w tym roku i bardziej tak zainwestować w siebie, w swój wypoczynek i po prostu w swój komfort życia i w swoje przyjemności po prostu. Więc i jakby nie czuję już przyjemności, jakby ta przyjemność dla mnie w tym momencie to nie jest kolejna paleta z Sephory, tak, czy jakaś tam kupa kosmetyków, które sobie kupię, no tylko właśnie na przykład jakiś wyjazd, tak, które gdzieś tam w głowie sobie już powoli planuję na ten rok. Także raczej u mnie się to wszystko pozmieniało. No to też widać po kanale, bo tych filmów jest coraz mniej i tak, no nie chcę przestać nagrywać, nie chcę się rozstawać, bo lubię to robić. No ale niestety coraz częściej po prostu łapię się na tym, że nie mam co nagrać, tak, bo makijaży też robię coraz mniej, w sensie gdzieś tam robię te makijaże szybko. Mam mniej tych produktów, nie pokazuję nowości. Nie używam tego tyle, żeby co miesiąc podsumowywać i pokazywać ulubieńców, tak? Więc jakby to się zmienia. Dlatego trochę widzę, że uciekam też we vlogi, żeby się całkiem z kanałem nie rozstawać. Ale no trochę gdzieś tam ten mój konsumpcjonizm mocno zwolnił, więc też nie bardzo mam Wam co pokazywać tak w takich ilościach kilka razy w miesiącu. No ale póki gdzieś tam mam tą siłę chęci, to raz na jakiś czas chcę sobie tutaj siąść i do Was pogadać. Także jeżeli taka forma Wam odpowiada tego kanału w tym roku, no to oczywiście zapraszam i zostańcie ze mną. Wiecie, to już jest trochę też tak, ja mam coraz więcej obowiązków, tak? No, to życie trochę idzie w innym kierunku i też jak ja mam taki wolny dzień, to na przykład ja teraz dużo spaceruję albo w ogóle, więc na przykład też wiecie, ja sobie zaplanuję tak, o kurczę, może w tym roku, w tym tygodniu nagram jakiegoś vloga albo pójdę sobie do kina albo coś tam, a totalnie ten tydzień mi się, wiecie, przewartościowuje, wszystko mi się zmienia i wygląda to zupełnie inaczej niż planowałam, więc Więc tak to wszystko wygląda. Po prostu życie leci, jest milion różnych rzeczy do zrobienia naokoło, przy dzieciach, przy pracy, przy domu. Także tak to wygląda. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie jeszcze raz. Jeżeli Wam się film podobał, to oczywiście zostawcie kciuka, zostawcie komentarz, czy którąś z tych rzeczy używaliście. No i do zobaczenia w następnym filmie. Tym razem będzie to vlog najprawdopodobniej. Trzymajcie się ciepło, papa.